W dwa tysiące dwudziestym drugim roku egipski prezydent Abdel Fattah el-Sisi w reakcji na rosnące ceny żywności zainsynuował, że Egipcjanie zawsze mogą jeść liście z drzew. Wszak tak robił prorok Mohamed, uwięziony pod Mekką przez trzy lata. To może mało śmieszny dla mieszkańców Egiptu żart, jednak wiele mówiący o obecnej sytuacji ekonomicznej tego starożytnego miejsca. Na Egipt Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego spadają kolejne kataklizmy, niczym plagi sprowadzone na Egipcjan przez Boga Jahwe, opisywane w biblijnej Księdze Wyjścia. Tym razem nie jest to jednak pomór bydła, szarańcza czy przemiana wody Nilu w krew, ale szereg bardzo niekorzystnych zjawisk geopolitycznych, ekonomicznych oraz społecznych, które sprawiają, że Egipt zamienia się w bombę z tlącym się lądem. Gasić go próbuje prezydent El-Sisi, ale robi to nieudolnie, a jego działania zaczynają coraz mocniej przypominać jego obalonego poprzednika Hosniego Mubaraka. Przyjrzyjmy się współczesnym plagom egipskim. Zapraszam na raport lat dwudziestych. Czy myślałeś kiedyś o własnym biznesie, ale przez brak wiedzy technicznej lub ograniczony budżet nigdy nie udało ci się wdrożyć swojego planu w życie? Z pomocą przychodzi Odoo, partner dzisiejszego odcinka. Odoo to kompleksowa platforma posiadająca wszystkie niezbędne narzędzia w formie aplikacji, które w bardzo przystępnej cenie pomogą Ci otworzyć i prowadzić swój biznes. Nieważne, o jakiego typu firmie myślisz, Odoo jest przystosowany do obsługi firm każdej wielkości i z każdej branży. Ich moduły można łatwo dostosować do swoich potrzeb. Na przykład stworzenie firmowej, spersonalizowanej strony internetowej odbywa się w zaledwie czterech krokach i trwa kilka minut. Odpowiadamy na kilka pytań, a Odoo samo zaproponuje gotowy wygląd strony, który możemy dalej wygodnie edytować. Odoo pakuje cały Twój biznes do jednej prostej w obsłudze platformy i umożliwia Ci zarządzanie nim szybko i sprawnie. Więc jeśli potrzebujesz otworzyć e-commerce albo użyć innych aplikacji, na przykład do fakturowania, logistyki czy marketingu, to otrzymujesz to wszystko w jednym miejscu. A pierwsza aplikacja jest na zawsze bezpłatna, tak samo jak hosting i wsparcie techniczne. Skorzystaj z linku w opisie i odbierz dostęp do jednej aplikacji za darmo już teraz. Nie czekaj, twój sukces jest w zasięgu ręki. Żaden materiał o Egipcie nie może zacząć się inaczej jak od wspomnienia niesamowicie bogatej historii tego obszaru. Ślady egipskiej cywilizacji są w dalszym ciągu masowo obecne, wraz z piramidami znajdującymi się na przedmieściach Kairu i dalej zapierają dech w piersiach. Rzymianie, Grecy, Arabowie, Fatymidzi, Osmanie, Francuzi czy Brytyjczycy. Wszystkie te ludy i narody szukały kontroli nad terenem życiodajnej delty Nilu. Od zarania dziejów cywilizacji, której udokumentowane znaki sięgają co najmniej sześciu tysięcy lat wstecz. Jeden z podbojów był szczególnie brzemienny w skutkach. Arabska kampania roku sześćset czterdziestego pierwszego przyniosła Egipcjanom islamizację i arabizację, która ostała się w kraju do dzisiaj.
Rytm Egiptu niezmiennie określa Nil. Egipt rozciąga się na milion kilometrów kwadratowych, jednak praktycznie cała populacja żyje w dolinie i delcie Nilu, tej jednej z największych rzek świata. Natomiast same tereny nadrzeczne odpowiadają jedynie za około cztery procent całej powierzchni kraju. Pozostałe dziewięćdziesiąt sześć procent to pustynia. Zatem efektywne, nadające się tereny do zamieszkania to raptem czterdzieści tysięcy kilometrów kwadratowych. Populacja Egiptu, licząca bagatela sto czternaście milionów obywateli, mieszka w efekcie na terenie mniejszym od powierzchni Estonii. Z tego powodu realna gęstość zaludnienia w Egipcie jest jedną z najwyższych na świecie. Oczywiście w relacji do całego terenu kraju Egipt jest w odległej ósmej dziesiątce takiego zestawienia. Jednak licząc gęstość zaludnienia w relacji do terenów nadających się do habitacji, okazuje się, że Egipcjanie żyją w największym zatłoczeniu na świecie, nie licząc małych państw miast. Wskaźnik dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy jest dwukrotnie wyższy od Bangladeszu i ponad trzykrotnie wyższy od Palestyny przed wojną w Gazie. Faktem jest, że Egipt w ostatnich pięćdziesięciu latach zanotował niekontrolowany przyrost populacji. Z trzydziestu ośmiu milionów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, czyli populacji dzisiejszej Polski, populacja Egiptu urosła trzykrotnie, sięgając dzisiejszych stu czternastu milionów. Niemal przez cały dwudziesty wiek Egipt notował współczynnik dzietności grubo przekraczający czwórkę czy nawet piątkę dzieci na kobietę, w szczytowych momentach osiągając współczynnik siedmiu potomków. W ostatnich latach nieco wyhamował, ale zatrzymał się na dalej imponujących w skali świata trójce dzieci. Ergo populacja Egiptu dalej rośnie. Przy utrzymaniu tego wskaźnika Egipt za kolejne dwadzieścia pięć lat będzie liczył sto pięćdziesiąt milionów ludzi. O ile taki wskaźnik dzietności jest marzeniem wielu krajów rozwiniętych, które imają się wszelkich prób poprawy demografii, dla krajów o profilu Egiptu czy Nigerii jest to duży problem. Każdy człowiek chce godnie żyć, mieć zapewnione podstawowe warunki bytowe, dobrą pracę, edukację, służbę zdrowia i przyszłość dla siebie i swoich dzieci. Tymczasem w momencie, gdy potencjał kraju jest fizycznie ograniczony przez geografię oraz ekonomicznie przez autorytarny ustrój oraz uwarunkowania międzynarodowe, sytuacja Egiptu i Egipcjan zaczyna wyglądać doprawdy nieciekawie. I tak jak prezydent El-Sisi odnosił się do proroka Mohameta, opisując trudną sytuację ekonomiczną, tak w kontekście obecnej sytuacji Egiptu równie dobrze można przywołać biblijne plagi egipskie opisane w Księdze Wyjścia. Kiedy dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rosyjskie czołgi wjeżdżały na Ukrainę, skrajne emocje udzielały się nie tylko atakowanym Ukraińcom oraz innym mieszkańcom Europy. Zimny pot z pewnością oblał człowieka obserwującego te wydarzenia z odległości ponad dwóch tysięcy kilometrów. Egipskiego urzędnika odpowiadającego za import pszenicy do kraju. Bowiem w momencie wybuchu wojny aż siedemdziesiąt procent importu pszenicy, strategicznego surowca dla egipskiego społeczeństwa, pochodziło z Rosji i Ukrainy, krajów objętych wojną.
A należy pamiętać, że Egipt jest największym na świecie importerem tego zboża. Chwilę po wybuchu wojny cena pszenicy na rynkach światowych wystrzeliła, rosnąc nawet o sześćdziesiąt procent. Dla kraju, który musi wyżywić ponad stumilionową populację, a import stanowi ponad połowę zapotrzebowania i którego kuchnia opiera się na chlebie, nazywanym aish baladi, były to bardzo złe wieści. W erze obfitości niektórzy mogą tego nie zauważać, ale coś tak prozaicznego jak chleb ma wszystkie cechy, by nazwać go produktem krytycznym, szczególnie w kraju takim jak Egipt. Aish baladi to bardzo ważny element egipskiej kuchni i szerzej kultury, a co za tym idzie ekonomii. Ilość mąki potrzebnej do produkcji tego chleba oraz innych produktów pszennych dla stoczternastomilionowej populacji jest tak duża, że winduje Egipt do statusu największego importera pszenicy na świecie. W efekcie cena aish baladi jest sprawą bezpieczeństwa narodowego. Nie dziwi zatem, że aish baladi jest subsydiowany. Nawet siedemdziesiąt procent Egipcjan polega na subsydiowanym chlebie i jest tak od dekad. Gdy próbę zniesienia subsydiowania ceny chleba w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku podjął prezydent Anwar al-Sadat, skończyło się to protestami, ochrzczonymi później protestami chlebowymi. Niektórzy analitycy zwracają uwagę na chlebowy aspekt również w kontekście wybuchu arabskiej wiosny roku dwa tysiące jedenastego. Wprawdzie władze, pomne potencjalnych skutków podniesienia ceny chleba, pilnowały, by ta trzymała poziom. Tak nie dopilnowały logistyki programu subsydiowania. Niewydolność systemu doprowadziła do kolejek do piekarni, co rozwścieczyło społeczeństwo i było jednym z aspektów rosnącego niezadowolenia, co finalnie doprowadziło do usunięcia z urzędu Hosniego Mubaraka. Z tych powodów Salmah Arfuli na łamach Arab Center uważa, że egipski kontrakt społeczny jest ściśle skorelowany z ceną chleba i, mówiąc szerzej, ceną i dostępnością wszystkich podstawowych produktów życiowych. Tymczasem ceny w Egipcie rosną w tempie najwyższym od rozpoczęcia pomiarów. Inflacja we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sięgała czterdziestu procent, a teraz tylko nieznacznie spadła do poziomu trzydziestu dwóch i pół procent. Poziom inflacji wygląda jeszcze gorzej, jeśli pod uwagę weźmiemy tylko ceny żywności. Za marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osiągnęła wartość czterdziestu pięciu procent. Niewielkim pocieszeniem jest fakt, że kilka miesięcy wcześniej przekraczała nawet siedemdziesiąt procent. Dlatego też egipski kontrakt społeczny jest w opałach, a to grozi kolejnym etapem niestabilności kraju. A to tylko początek problemów państwa, w którym biblijne plagi mnożą się w sposób niekontrolowany. Plagą, dosłownie, była pandemia COVID dziewiętnaście, która wstrzymała cały ludzki ruch na świecie. Dla kraju żyjącego z turystyki nawet w pięćdziesięciu procentach, takiego jak Egipt, był to potężny cios.
Liczba turystów spadła niemal czterokrotnie, z ponad trzynastu milionów w dwa tysiące dziewiętnastym roku do trzech i pół miliona w dwa tysiące dwudziestym. W efekcie dochody sektora spadły nagle o siedemdziesiąt procent. Szczęśliwie dla kraju, gdy tylko pandemia koronawirusa przeminęła, odżyła także egipska turystyka. Do tego stopnia, że wróciła do wskaźników sprzed dwa tysiące dwudziestego roku i osiągnęła historyczny szczyt w zeszłym roku, osiągając blisko piętnaście milionów zwiedzających. Wynik byłby jeszcze bardziej imponujący, gdyby nie wydarzenia, które rozpoczęły się siódmego października w Izraelu i strefie Gazy, które graniczą z egipskim Półwyspem Synajskim. Wojna za granicami nie uderzyła w egipski sektor turystyczny w stopniu tak drastycznym jak COVID, ale niepokój regionalny ewidentnie przekłada się na nastroje turystów i ich wybory. Egipt w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czeka turystyczna stagnacja, choć co bardziej prawdopodobne, spadek. Według S and P Global Ratings przychody Egiptu z turystyki spadną o dziesięć do trzydziestu procent w porównaniu do ubiegłego roku. To problem, bo oficjalne plany rządu zakładają podwojenie liczby turystów już w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym oraz roczny wzrost sektora o dwadzieścia procent. Regionalny niepokój przekłada się nie tylko na straty w turystyce, ale także na trudną sytuację innego filara egipskiej gospodarki – kanału Sueskiego. Zbudowany jeszcze za brytyjskiego panowania kanał stanowi ważne źródło dochodu dla egipskiej gospodarki. Suez jest jednym z najbardziej namacalnych dowodów na świecie na to, jak dobre położenie geograficzne może być przemieniane w zyski finansowe. Problem w tym, że wojna w Gazie, ale przede wszystkim wojna w Jemenie, bezpośrednio uderzają w kanał Sueski. Egipski prezydent powiedział w lutym, że napięcia na Morzu Czerwonym przyczyniły się do spadku zysków płynących z tego tytułu rzędu czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Mowa tu zatem o jakichś pięciu miliardach dolarów, bo rokrocznie Suez generuje dziesięć miliardów dochodu. Jeszcze bardziej aktualne dane z kwietnia mówią o spadku ruchu przez kanał rzędu sześćdziesięciu sześciu procent w porównaniu do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Regionalny niepokój promieniuje jednak nie tylko ze wschodniej części Morza Czerwonego. Egipt ma duży problem z inną wschodzącą regionalną potęgą, również wielką ludnościowo Etiopią. W tym wypadku znowu chodzi o ciało wodne, jednak nie o kanał, ni morze, lecz rzekę – Nil. Etiopia od ponad dziesięciu lat jest w trakcie budowy największego projektu infrastrukturalnego swojej historii – Grand Ethiopian Renaissance Dam lub Wielkiej Tamy Odrodzenia Etiopii. Problem w tym, że o ile nowe źródła elektryczności są niezbędne dla rosnącej populacji Etiopczyków, których jest jeszcze więcej niż Egipcjan, bo sto trzydzieści milionów, tak jest to potencjalnie śmiertelne zagrożenie dla mieszkańców Egiptu, żyjących w dolnym biegu rzeki. Egipt polega na słodkiej wodzie Nilu w aż dziewięćdziesięciu procentach, nie tylko w konsumpcji, ale także w rolnictwie i przemyśle. Tymczasem niebieski Nil, na którym budowana jest tama w Etiopii, zasila główne koryto rzeki w aż osiemdziesięciu pięciu procentach. Kair obawia się, że tama zakłóci naturalny system rzeczny i spowoduje duże straty, szczególnie w okresie suszy.
Mimo ponad dziesięcioletniego sporu nie został on rozwiązany na forum dyplomatycznym. W tym czasie Etiopia niemal ukończyła budowę tamy i zakończyła napełnianie zbiornika, co Egipt nazwał nielegalnym działaniem. Mimo wznowienia negocjacji dalej nie przyniosły one żadnych efektów. W efekcie kontrola Egiptu nad jednym z kluczowych zasobów dla kraju została ograniczona, a w okresach suszy widmo braku słodkiej wody dla dużej części przemysłu i rolnictwa będzie zaglądać w oczy Egipcjan. Na tym egipskie plagi się jednak nie kończą. dwa tysiące osiemnasty rok był ważnym momentem dla egipskiego sektora wydobywczego. To właśnie wtedy Egipt z importera gazu stał się eksporterem netto. Było to zasługą startu produkcji gazu z morskiego pola wydobywczego Zohr. Jak informuje włoski gigant paliwowy Eni, który ma pięćdziesiąt procent udziału w projekcie, jest to największe pole odkryte w szelfie Morza Śródziemnego. Produkcja i tym samym eksport stabilnie rósł, osiągając szczytowy poziom w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to Egipt wyeksportował osiem milionów ton L N G. Po czym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku doświadczył drastycznego spadku o pięćdziesiąt procent, a teraz doszło do tego, że od maja Egipt całkowicie wstrzymał eksport L N G. Za przyczyny tego stanu rzeczy odpowiada ponownie niestabilność regionu. Cytat. W związku z utrzymującymi się napięciami na Morzu Czerwonym, wielu armatorów wybiera alternatywne trasy, na przykład dłuższe rejsy wokół Przylądka Dobrej Nadziei. W rezultacie egipski eksport L N G doznał załamania. Ponadto po rozpoczęciu wojny Hamasu z Izraelem, Izrael chwilowo wstrzymał wydobycie z pola Tamar, z którego gaz później trafiał do egipskich instalacji skraplania i był następnie reeksportowany. Przede wszystkim jednak problemy dotykają jednak samego pola Zohr, na którym operator nie może poradzić sobie z przeciekami systemu, do którego dostaje się woda. W efekcie Kairowi wyschło kolejne źródełko, które jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku generowało ponad osiem miliardów dolarów zysku. I nad tym wszystkim wisi jeszcze problem dwóch milionów Palestyńczyków stłoczonych w południowej części strefy Gazy i których władze izraelskie najchętniej widziałyby emigrujących do Egiptu i innych krajów arabskich. Egipt nie chce nawet o tym słyszeć i patrząc na piętrzące się problemy Kairu, trudno się mu dziwić. Jak zatem w trudnych czasach krajem nawiguje jego elita rządząca? Niestety ciężko nie ulec złudzeniu, że i ona może być zaliczona jako kolejna egipska plaga. Przewrót arabskiej wiosny wyniósł do władzy El-Sisiego. I o ile część ludności miała nadzieję na zmiany w sposobie funkcjonowania kraju, faktem jest, że Abdel Fattah el-Sisi podąża autorytarnym krokiem swojego poprzednika Hosniego Mubaraka. El-Sisi ma już za sobą jedną trzecią okresu rządów Mubaraka, który dyrygował krajem przez trzydzieści lat.
Choć niedawno przedłużył sobie ten okres. W grudniu generał zapewnił sobie kolejną sześcioletnią reelekcję, a w wyborach uzyskał zapierające dech w piersiach dziewięćdziesiąt procent poparcia. Oczywiście wybory miały niewiele wspólnego z procesami demokratycznymi. Jak wspomina Human Rights Watch, kampania charakteryzowała się aresztami członków opozycji, zastraszaniem i wymogami dla kandydatów, które w praktyce zapobiegły jakiejkolwiek uczciwej konkurencji. El Sisi skutecznie uciszył między innymi niebezpiecznie zyskującego na popularności Ahmeda Tantawiego. El Sisi próbuje szukać panaceum na piętrzące się problemy ekonomiczne kraju głównie masowym zadłużaniem się, między innymi w Międzynarodowym Funduszu Walutowym. Problem polega na tym, że przy tym sztucznie utrzymywał kurs egipskiego funta, sztucznie pompując walutę względem między innymi amerykańskiego dolara. To, a także brak zapowiadanych reform oraz wspomniana nieciekawa sytuacja regionalna pogarsza i tak nie najlepsze nastroje inwestorów. Niemniej ostatnia transza pożyczkowa M F W wymogła na Kairze puszczenie waluty wolno. A ta w efekcie poleciała piątego marca z poziomu trzydziestu egipskich funtów za dolara do poziomu czterdziestu siedmiu egipskich funtów za dolara. Niemniej sytuacja ekonomiczna Egiptu dalej pozostaje niezwykle trudna, a krajowi kończy się twarda waluta. Taka sytuacja budzi obawy wierzycieli o wypłacalność Egiptu, choć premier kraju Mustafa Madbuli zapewnia, że ten wypełni wszystkie zobowiązania. Mimo tak dramatycznej sytuacji ekonomicznej i kolejnych plag spadających na kraj, Egipt porywa się na realizację niesamowitych projektów infrastrukturalnych. El Sisi, jak każdy szanujący się autokrata, chce pozostawić po sobie namacalne dziedzictwo. Tym ma być nowe miasto stołeczne. Budowana nowa dzielnica rządowa ma w całości kosztować bagatela pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów. pięćdziesiąt kilometrów na wschód od Kairu już dzisiaj widać pnące się w górę wieżowce, otoczone pustynią. Ale to nie jedyny wielki projekt, który w planach ma El Sisi. Oprócz nowej stolicy chodzi o elektrownię jądrową o wartości dwudziestu pięciu miliardów dolarów na wybrzeżu Morza Śródziemnego oraz sieć kolei dużych prędkości o długości dwóch tysięcy kilometrów, która według administracji ostatecznie będzie kosztować dwadzieścia trzy miliardy dolarów. O ile nowe mieszkalnictwo, energia elektryczna oraz komunikacja niechybnie będą potrzebne cały czas rosnącej egipskiej populacji. Wielu uważa, że w sytuacji, gdy sześćdziesiąt procent kraju żyje poniżej lub na skraju biedy, priorytety administracji rządzącej postawione są na głowie. Jednak El Sisi i jego gabinet nie daje za wygraną, nawet w sytuacji, gdy w skarbcu zaczyna brakować pożyczonych pieniędzy. W lutym gruchnęła informacja, że Egipt sprzedał swoje nadmorskie miasto Ras El Hekma Zjednoczonym Emiratom Arabskim za trzydzieści pięć miliardów dolarów. Choć w praktyce oczywiście jurysdykcja na tym obszarze w dalszym ciągu pozostanie egipska, a sam Egipt otrzyma trzydzieści pięć procent udziałów w projekcie Emirackiego Funduszu Inwestycyjnego A D Q, to jednak informacja wywołała w Egipcie kontrowersje.
Bowiem nadmorskie Ras El Hekma jest uważana za, cytat, najpiękniejszą egipską plażę z białym piaskiem i turkusową wodą. Zważając na to, że turystyka jest koronnym sektorem Egiptu, Kair sprzedał perłę w tej koronie Emiratom. Niektórzy twierdzą, że to nie pierwsze handlowanie terytorium za twardą walutę, którego dopuścił się El-Sisi. W dwa tysiące szesnastym roku w innym kontrowersyjnym ruchu Egipt zrzekł się praw do wysp Tiran i Sanafir oraz uznał zwierzchnictwo nad nimi Arabii Saudyjskiej. Obie wyspy są strategicznie położone u wrót do zatoki Akaba, która stanowi wschodni bok Synajskiego Zęba. Wydarzenie spowodowało protesty w kraju i spotkało się z dużym niezrozumieniem wśród Egipcjan. Według Izraelczyków miało w praktyce kosztować Saudów dwadzieścia pięć miliardów dolarów. I co ciekawe, chwilę po ogłoszeniu projektu z Emiratami w infosferze pojawiła się informacja, że Kair ma sprzedać kolejny kurort, tym razem na wybrzeżu Morza Czerwonego, w bardzo bliskiej okolicy wysp Tiran i Sanafir. Komu? Zgadliście, Saudyjczykom. Projekt ma być wart piętnaście miliardów dolarów. Nic więc dziwnego, że w kraju nękanym przez problemy ekonomiczne, gdzie brakuje przestrzeni życiowej, rządzonym przez kolejnego autokratę, którego działania zamiast pomagać jeszcze bardziej pogarszają sytuację, swojej przyszłości nie widzą miliony Egipcjan. Presja emigracyjna rośnie. Dokąd można uciekać? Wybór jest prosty. Najbliższym zamożnym miejscem jest Europa. Tymczasem nastroje emigracyjne w Europie są znacznie inne niż jeszcze dziesięć lat temu i nawet Niemcy, ówczesny zwolennik masowej emigracji, zmieniają swoją politykę. Dlatego Unia próbuje zatrzymać ten proces. Jak? Pieniędzmi. W marcu Bruksela ogłosiła pakiet wsparcia dla Egiptu wart bagatela siedem przecinek cztery miliarda euro. Pakiet ma w teorii pomóc Egiptowi wyjść na prostą i zapewnić jego mieszkańcom przyszłość na miejscu. Jednak patrząc na historię rządów El Sisiego, niewiele wskazuje na wprowadzenie szeroko zakrojonych reform, które pomogłyby Egiptowi długofalowo. Te reformy musiałyby się zacząć od samego El Sisiego i systemu zarządzania państwem. Trudno zatem nie postrzegać ruchu Unii inaczej jak zatkania problemu pieniędzmi. Human Rights Watch nazwał umowę, cytat, nagrodzeniem autokratycznego lidera Egiptu. Kolejne plagi wydają się nie omijać Egiptu. Być może największa z nich buduje sobie właśnie nowe gabinety w oddawanej do użytku nowej dzielnicy rządowej. Na końcu jednak ofiarami plag padają sami Egipcjanie, których rocznie przybywa około dwa miliony. A gdy kraj operuje na skraju wypłacalności, region ogarnięty jest niestabilnością na każdym kierunku. Kurczą się zasoby Nilu i zaczyna brakować przestrzeni życiowej. Egipt zmienia się w tykającą bombę zegarową. Rozbrajać ją stara się Abdel Fattah el-Sisi, lecz jego działania zaczynają coraz bardziej przypominać historię Hosniego Mubaraka. Czy koniec tej historii będzie podobny?
Partnerem kanału jest dom maklerski X T B, a także K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Dziękujemy także naszym patronom, których wsparcie umożliwia nam tłumaczenie naszych treści na wiele języków. Niezmiennie zachęcam również do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy.